I po prostu jak było na żywo w samochodzie, to źle było? Było po prostu i nie wypowiadaliście się źle na mnie, że ja zły, a, bo wy chcecie, żebyśmy my razem w dwóch nagrywali na żywo, żebyście nas oglądali? Ludzie wspaniali jesteście, ale proszę was, żebyście po prostu nas nie obrażali. I zmarłych o, o papieżu? O, papież tam jest, tu też jest, patrzy się. Na ścianie patrzy się, blisko papieża ja byłem. I po prostu papież nasz Polak, święty, to jak anioł. Po prostu. I po prostu chcę, żebyście nie obrażali Pawła ani Natalki wspaniałej. Jak aniołek, jak aniołek, nasz kochany aniołek. Bardzo wspaniała kobietka, kobietka nasza, koleżanka moja. A wyspała się pani, koleżanka? Nie?
Nie?
A co, nie dał ci spać? A, dobrze tam było, dobrze. Tak musiało być. To wyśpisz się jeszcze. Jeszcze młoda jesteś. Młoda, atrakcyjna, wspaniała osoba. I ogółem bardzo ciebie serdecznie pozdrawiam. I ogółem co ludzie, ludzie non stop, jak my wcześniej, o, na Meksykana kanale, tak samo, non stop. Są ludzie, którzy chcą nas oglądać, a są ludzie, którzy po prostu y, oni zazdroszczą tego, że po prostu my nagrywamy. I ogółem chciałem was wszystkich pozdrowić i proszę was, proszę nas nie obrażać. My jesteśmy normalni, uczciwi, spokojni ludzie. Widzieliście, Nagrania były wspaniałe. Na pewno lepsze niż tamte, jak się niby ja Krzysia dusił. A to było specjalnie, to wszystko było zrobione. To po prostu to light był, na, na lajcie. I ogółem chciałem was gorąco pozdrowić. I proszę was jeszcze, ja jako major, proszę nie obrażać nas, ani tych ludzi, co przyjeżdżają do nas z daleka, a byli, byli w hotelu, jakim dobrym hotelu. A, i tam było ten, już nie powiem co, było to niespodzianka. O, a właśnie, jak tak mówię, to Natalka bardzo jest zadowolona. To musiało być wspaniale. A temu mówię, niewyspana. O, to dobrze było. Niewyspana. No to zrobisz, no. My, mężczyzna i kobieta.
Odeśpi w domu.
Trzeba się kochać, całować, różne rzeczy robić, żeby po prostu były w życiu pamiątki. O, to jest, jesteś po prostu u nas drugi raz. Poznałaś Białystok. O, byłaś, byliśmy na obiedzie wczoraj i ogółem nie, nie drogi. Y, tam, gdzie byliśmy, co drogo? I najadłaś się? Smaczne było? A jaka zadowolona, uśmiechnięta nasza, na, nasz aniołek.